Chociaż nie, czy to taki dobry pomysł.
Wszystko się robiłem tutaj. Nie wiem, czy równanie, czy nie. Nie, czy to był dobry pomysł w sumie.
Może zaraz. Tylko może sobie nie pokażę. Co mogę pokazać? O. To dość ciekawy filmik. Dzisiaj to wszystko robiłem w tym samym świecie. No i to chyba naprawdę się postaram montowaniem. No, kto by się spodziewał? <laughs> Ender... No, kto by się domyślił, jak to będzie działać? Ja oczywiście nie jestem ekspertem od zmian tekstur i nie wiem, jak to zrobić. Absolutnie. Nie tylko to, bo taki giant, bo i tak ma mały łeb. Ten duży creeper. No. Tutaj nikt by się nie domyślił, jak będzie działać. Kurczę, pewnie by się spodziewał, że po prostu będzie przeciągać czy coś. Ale po prostu zmienić grawitację, jakby, że tak do góry pociągnie czy coś.
No, nic bardziej mylnego. <laughs> Ten stan jest najbardziej porąbany. <laughs> I to miał być za 3 dni. I to właśnie to też pomyślę, że to będzie... Czy to będzie też na zasadzie, że... O... To nie będzie właśnie za ten 5 dni. To będzie odświeżony Minecraft Dead City. To też ciekawie się. No trochę tam pozmieniałem jeszcze. Nie, oczywiście małe poprawki co do tych warriorów. Ale to takie, na razie takie testowe, wiecie, takie beta. Alfa. Alfa 1.0. To było alfą w Minecraft. Jak teraz mówię o tych alfach, to no to naprawdę widać naprawdę jak bardzo Minecraft po tylu latach się zmienił. Czy to nie do poznania. A co specjalnie właśnie wziąłem tutaj właśnie nieśmiertelność. Tutaj miało być wyjść raszowanie, ale właśnie mi się tam utło. Ach, ty paszku. XD. O Boże, to... To właśnie jest to transmisji. Dobra. Właśnie pokazuję ten tak troszkę. Ale ty też...
Śmieszek. No niestety. Udła się i nie można było pokazać właśnie. Bo miałem mieć właśnie ten rycerz właśnie raszowanie. No ale w sumie jakoś nie pykło. I jak to się mógł zauważyć. No i tak, właśnie specjalnie wziąłem nieśmiertelność. Bo nie wyobrażam, ile hitów by było. Spam hitów. Normalnie. Właśnie nie wydaje się niby jakiś trudny bossik, ale jedyne na razie to mi wpadało do głowy, a miał być jeszcze trudniejszy. Na razie tyle. Czyli po prostu blok. Przez to wtedy zadawało się zerowe praktycznie obrażenia temu piglinowi. I to miał być właśnie strażnik skarbca. A nie czy to wtedy na przykład w tych bastionach, gdzie to trochę przypałowo było wtedy. I to jest nawet pierwszy, mój taki pierwotny zwiastun, bo naprawdę chciałem zrobić naprawdę dobry zwiastun. Czyli właśnie tej serii Czarne Drzwi. Tą serię fabularną.
Tylko nie wiem, czy najlepiej można było z kimś ogrywać tą rolę, czy coś, bo jakby... No chociaż zrobiłem też tak, że jakby... Żeby znajomy nie musiałby mówić właśnie tą kwestię, że nie wiem. Bo są przynajmniej dwie postacie. Jeden to ten główny, który musi łazić z jednego pomieszczenia do drugiego, a ten drugi to jakby no mógł po prostu mógł jakby twórcą właśnie takiej dosyć no nieprzyjemnej gierki. I to jest w tym. I tutaj <laughs> moje ostrzeżenie, jakby specjalnie to zrobiłem, żeby właśnie... Bo tutaj może być naprawdę trochę problematycznych kwestii, ale chyba nie powinno aż tak przeszkadzać. Nie wiem, dobra. Pokażę. No i ostrzegałem. To nie jest dla młodszych osób, bo może być trochę z takim ponurym klimatem ewentualnie w tym momencie, ale dobra. Nie, staram się żeby było jak najbardziej ponury klimat.
Może nie do końca wkrótce, bo niemożliwe, że będzie oficjalnie, możliwe, że za rok dopiero. I w ogóle... I nie wiem, czy jeszcze pokażę jeszcze ewentualnie tego typu filmiki. Słyszałem trzech nowych szkieletów. I to naprawdę chciałem naprawdę rozwinąć właśnie tą kreatywny pomysł, bo właśnie tak mi się wpadało do głowy, czy nie zrobić. Bo to jest nawet dobry pomysł, żeby można było też oficjalnie dodać ich do Minecrafta. No nie wiem, czy ewentualnie w tej dzikiej aktualizacji, na którym ma być chyba, nie wiem, za parę dobrych miesięcy. Ale gdzieś w tym roku. Bo naprawdę mi naprawdę porządnie rozwinąć te niektóre rzeczy właśnie. Też muzyka z Dungeonsów. Okej, to jak ja normalnie przedstawiam. Łowca. No. Sentry. Czyli jakby wartownik. I miałem właśnie zrobić tak. Bo akurat ta wieża i ta struktura obok to będą jakby osobne struktury. Czy tak w różnych wariantach, no. Że będzie jakby bardziej wyposażona. Żeby bardziej strzeżona przez wartowników. Tak się mają jakby nazwać. Czy to są też jakby łowcy, tylko że jakby też... Tak właśnie miałem też właśnie zrobić tak, że on Że on się właśnie będzie przyzywać pobliskich swoich sojuszników. Bo tak granie na rogu. On ma też jakby cooldown. Tylko właśnie też zrobiłem tak jak najlepiej, żeby właśnie było tak, że no ci. No też u niego zrobiłem tak, że też jakby zmienia broń. Kwestia odległości od swojego wroga. No, jak to jest, no. Znaczy jakby on też właśnie ma tak, że zmienia broni i ja właśnie przyzwanie pobliskich sojuszników. No i Poisoner. A to było jeszcze wcześniejsze, bo jakby właśnie później po zrobieniu tego filmiku też padł mi jeszcze jeden pomysł, jak jeszcze bardziej rozwinąć. Ale nie wiem, czy to nie wiem, czy w ogóle, nie wiem, zrobię, czy nie. I nie wiem, jakiś też jakiś filmik, gdzie bardziej rozwijam ten pomysł. Bo mi się wydaje, że to jest też ciekawy pomysł, żeby coś takiego zrobić. Okej, Poisoner. Znaczy jakby taki szkielet, tylko se strzela właśnie trującymi strzałami. Niby niezbyt rozwinięty, ale to jest może w jakiś sposób rozwinąć. Okej, no i subscribe, taki standard u takich youtuberów. <laughs> Takich już u youtuberów taki standard. I to chyba tyle na razie. Jeśli chodzi o to. Nie, coś chciałbym jeszcze pokazać. Nie wiem. Dobra, pokażę.
Ile ty... Co? Przecież wziąłem potki przecież! <laughs> No to oczywiście moment z Dungeonsu, jaki zrobiłem jakiś challenge. I tutaj dodatkowo się mocno denerwowałem. <laughs> I to bardzo. <laughs> Dobra. Jak na razie to chyba tyle. Więc tyle, no do usłyszenia. Do usłyszenia.